Na początku byli Komandosi, czyli taktyczna strategia czasu rzeczywistego rozgrywająca się w trakcie II wojny światowej. Potem Desperados, czyli taktyczna strategia czasu rzeczywistego utrzymana w klimacie spaghetti westernu. Potem Robin Hood, Legenda Sherwood, czyli taka łotrzykowska taktyczna strategia czasu rzeczywistego. A teraz mamy Shadow Tactics Blades of Shogun, czyli taktyczną strategię czasu rzeczywistego, która przenosi nas do feudalnej Japonii. Jeszcze w międzyczasie był Star Trek Away Team, ale... Ech.
手裏剣。いや、静かに。刃が血を欲しがっている。個人的な恨みはない。便利だな。
Przyznam szczerze, że premiera Ostrzy Szoguna nieco mnie zdziwiła. Od długiego czasu nie mieliśmy do czynienia ze strategią robioną na wzór komandosów. Wydawało mi się, że ten gatunek dawno już wymarł i twórcom nieszczególnie spieszno do jego wskrzeszania. A tu nagle Mimimi Production wyskakuje z Shadow Tactics, jak samuraj zza krzaków.
手裏風を切る。と便利だな。
Jeżeli graliście kiedyś w Komandosów czy jakąkolwiek z gier, którą wymieniłem we wstępie, to doskonale wiecie, na czym polega specyficzny styl rozgrywki taktycznych strategii tego typu. Wam, którzy nie wiedzą, o co dokładnie chodzi, już tłumaczę. W grze kierujemy kilkoma postaciami, w przypadku Shadow Tactics jest ich 5, a każda z nich ma unikalne zdolności, których potrzebujemy, żeby wykonać zadanie. Bohaterowie rzucani są na dużą mapę, dostają cele misji i gracz musi je wykonać. W odróżnieniu od innych strategii, preferowane, a nawet konieczne jest metodyczne podejście, ciche eliminowanie wrogów, odwracanie uwagi, przekradanie się oraz wykorzystywanie otoczenia. Powiedziałem konieczne, bo próby siłowego rozwiązania problemów zostają szybko stłumione przytłaczającą ilością przeciwników oraz niewielką żywotnością naszych bohaterów. Tak więc w takich strategiach o wiele więcej czasu spędzimy na obserwacji wrogów oraz na planowaniu naszych ruchów, a dopiero potem na ich egzekucji, które wiążą się również z egzekucją wrogów. Nie inaczej jest w przypadku Ostrzy Szoguna. Pierwsze wrażenia z gry Mimimi Productions nie były szczególnie pozytywne. W oczy rzucała się przede wszystkim siermiężność interfejsu, który nie pasuje mi do klimatu gry. W Commandosach oraz Desperados zdolności bohaterów symbolizowane były przez przedmioty w plecaku. Tutaj mamy taki pseudo-MMOwy interfejs wzbogacony paskudną czcionką. Wygląda to trochę tak, jakby projektant zapomniał zastąpić placeholdera, a potem machnął na to ręką. Kręciłem nosem na to, że kursor czasem jest kontekstowy, a czasem nie.
Dla przykładu, żeby użyć dźwigni czy przycisku, muszę najpierw skorzystać z klawisza Ctrl, a dopiero potem kliknąć na obiekt, który mnie interesuje. To nie jest wielka niedogodność, ale wskazuje na nieporadność przy projektowaniu tego rozwiązania. Do intuicyjnych to ono nie należy. Styl graficzny również początkowo mnie nie przekonał. Cel shading już trochę mnie męczy, no a poza tym to dobre rozwiązanie na ograniczony budżet. I na początku niestety czuć tą budżetowość.
もう一つ聞いていい？
Jednak im więcej grałem, tym bardziej mi się Shadow Tactics podobał. Siła tej produkcji tkwi w takich szczegółach, które sprawiają, że jest to naprawdę dobry przedstawiciel tego gatunku. Do szczegółów jeszcze przejdziemy, bo one są taką wisienką na torcie. Jak sami jednak wiecie, jeżeli cały tort smakuje jak podeszwa, to nawet najsmaczniejsza wisienka nic na to nie poradzi, a wręcz przeciwnie zaszkodzi, bo podsyci jedynie apetyt. Całe szczęście twórcy Shadow Tactics odrobili lekcję bardzo dobrze. Wszystko, co powinno być w grze tego gatunku, zostało wykonane co najmniej poprawnie. Zadania, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć, są bardzo rozbudowane i zazwyczaj posiadają kilka celów do zrealizowania. Jednak na tym rola boskiego palca twórców się kończy, a do gry wchodzi wolna ręka gracza. Bo wolności w realizacji zadań jest tu dużo, tak samo jak i dróg do nich prowadzących.
そこにいよう。一撃。
W tym celu wykorzystujemy umiejętności, które posiadają nasze postacie i jak to w takich grach bywa, postacie bardzo charakterystyczne. Jest ninja, złodziejka z pułapkami, potężny samuraj, dziad snajper oraz pani szpieg, równie piękna co niebezpieczna. Każda z postaci ma swoje ograniczenia oraz atuty. Mugen, samuraj, może przenosić dwa ciała naraz, ale nie może pływać ani wspinać się po pnączach. Z kolei złodziejka Yuko skacze po dachach jak kozica po górach, ale ciała przenosi bardzo wolno. Musimy to wszystko uwzględniać w trakcie wykonywania misji. Pomimo tego, że Shadow Tactics nie jest trudne jak Komandosi, to jednak przedstawia dosyć spore wyzwanie. Strażników na mapie jest dużo i zazwyczaj podzieleni są na kilka rodzajów. Zwyczajnych eliminuje się szybko, ale na przykład słomiane kapelusze nie będą reagowały na przynętę. Samurajów z kolei może zabić tylko inny samuraj, czyli Mugen. Trzeba również uważać na cywilów, którzy zaalarmowani podbiegną poskarżyć się strażnikowi, że ktoś zakłóca ich spokojną, pańszczyźnianą egzystencję.
使うとしよう。
骨のある敵だった。
Jak mówiłem wcześniej, w ostrzach Shoguna można dostrzec szczegóły, które w pozytywny sposób wpływają na rozgrywkę. Na przykład, kiedy oficer zauważy brak patrolu, to zwyczajnie zaczyna go szukać. Każda umiejętność ma swój czas trwania, w trakcie którego jesteśmy narażeni na wykrycie. Świetnie prezentują się unikatowe animacje naszych bohaterów. Trójwymiar jest nie tylko zabiegiem estetycznym, ale wprowadza do gry wielopoziomowość i jeszcze bardziej ją urozmaica. Wykorzystywanie środowiska sprowadza się jednak nie tylko do gonienia po dachach. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zrzucili komuś beczkę na głowę, albo sopel, albo kamień. Wszystko zależy od kreatywności gracza.
最後はあっけなかったな。物音を。
Wszystko, o czym teraz mówiłem, mimo że wykonane bardzo poprawnie, wpisuje się w schemat taktycznej strategii. Mamy nawet te charakterystyczne stożki, które symbolizują zasięg wzroku strażników. Shadow Tactics stara się jednak nam rozgrywkę urozmaicić, wprowadzając tak zwany tryb cienia. W skrócie pozwala on nam zgrać akcje kilku postaci naraz. Kiedy wciskamy Shift, tryb się uruchamia, a my możemy wydawać rozkazy, które zostaną wykonane jednocześnie, kiedy naciśniemy Enter. Możemy dzięki temu wyeliminować kilku wrogów jednocześnie. Jeżeli wszystko dobrze zgramy w czasie, akcja będzie zarówno spektakularna, jak i satysfakcjonująca. Problem w tym, że to jest raczej ciekawostka, a nie rzeczywiście potrzebna mechanika. W ciągu 4 misji, które udało mi się dotychczas rozegrać, trybu cienia użyłem zaledwie kilkukrotnie, często decydując się na bardziej standardowe metody eliminacji. Szkoda też, że nie można w tym trybie kolejkować rozkazów, choć z drugiej strony rozumiem, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Kolejkowanie po prostu za bardzo zautomatyzowałoby rozgrywkę. Mimo wszystko ten tryb czasami aż prosi się o taką możliwość. Tak więc tryb cienia jest ciekawym rozwiązaniem, ale jego potencjał, nie został do końca wykorzystany.
いや、ね、便利だな。水のように動け。
Jaki jest więc Shadow Tactics Blades of Shogun? No cóż, muszę przyznać, że zaskakująco dobry. Po pierwszym wrażeniu, które jest takie sobie, gra rozwija skrzydła. Jeżeli jesteście wielbicielami gatunku, no to koniecznie musicie sprawdzić, tym bardziej, że na Steamie jest dostępne bezpłatne demo. Demo z prawdziwego zdarzenia. Ostrza Shoguna sprawnie wykorzystują klasyczną mechanikę i ubierają ją we współczesne szaty. To jest również dowód na to, że nawet przy ograniczonym budżecie można stworzyć coś naprawdę ciekawego. Ja się z wami tymczasem żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia. Mam jeszcze kilku złych samurajów do ubicia. Cześć!